Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja się nazywam Renata Buczyńska i reprezentuję Stowarzyszenie Działdowska Kuźnia Słowa, a ze mną jest...
Kornelia Falk i Szkoła Muzyki i Tańca Art Music. Witam serdecznie.
A jesteśmy tu, proszę Państwa, po to, żeby przekazać Państwu informacje i porozmawiać o tym, jak idą postępy pracy przy projekcie, który będzie płytą dla dzieci, z piosenkami dla dzieci i śpiewanymi przez dzieci, prawda?
Tak, będą też śpiewały dzieci na tej płycie, także będzie to taki wspólny projekt muzyczno-literacki z głównym udziałem właśnie dzieci wokalistów.
Teksty do wszystkich piosenek powstały w, w, nie wiem, w zeszytach, w komputerach poetów ze stowarzyszenia. Natomiast muzykę skomponowała Kornelia i zaśpiewają, tak jak mówisz, dzieciaki z Twojej szkoły.
Zgadza się.
Jesteśmy tu też po to, żeby poprosić Państwa o pomoc i o to, żeby ta płyta w ogóle się ukazała, żeby ten projekt został zrealizowany. Będą, są potrzebne oczywiście środki. Ten projekt nie ma zewnętrznego finansowania, więc zbieramy poprzez portal zrzutka kropka p l. Ale może powiedzmy coś więcej jeszcze o tej płycie. Na jakim to jest etapie? Bo oczywiście to, że tej, tej sumy jeszcze nie ma w całości, jest tam bodajże ponad czterdzieści procent zebrane, to i tak pracujemy, proszę Państwa.
czterdzieści procent. Prace trwają. Aktualnie jesteśmy na etapie tutaj dopracowywania tych utworów, zgrania tego zespołu właśnie z wokalistami. Planujemy w lipcu dokonać nagrań w studiu Klon w Sierpcu. Także czeka nas jeszcze bardzo dużo pracy. Część pracy mamy już za sobą, a mianowicie do jednej z piosenek o tytule Kiedy pada deszcz powstał klip. W tym klipie występują dzieci z niepublicznego przedszkola Umisia, bo przedszkole to też jest jakby sponsorem tutaj naszej płyty, naszych działań, więc ta piosenka i ten klip myślę, że będzie bardzo miłą zapowiedzią całej płyty i tego, jaki ona będzie miała wydźwięk.
Na płycie będzie jedenaście utworów.
Tak, jedenaście utworów.
Teksty są autorstwa dziesięciorga poetów ze stowarzyszenia i może ja powiem, czyje te teksty będą. Krystyna Sztramska, Edwin Kłosowski, Anna Barbara Czuraj-Struzik, Krystyna Braun, Kamila Zielińska-Krogulska, Iwona Misiopecka, Sylwia Kaczmarczyk, Joanna Śliwka, Elżbieta Szczepkowska i Renata Buczyńska. To są autorzy tekstów, które znajdą się na tej płycie.
Jeżeli chodzi o muzyków, będziemy grali w bardzo podobnym składzie, ale jednak troszeczkę innym. Będą też inne instrumenty. Gitara basowa Patryk Szymański, perkusja Robert Markowski, gitara akustyczna Krzysztof Rychcik, gościnnie zagra z nami na flecie poprzecznym Dominika Banach i na saksofonie Kazimierz Waliczek z Cieszyna.
A w tym momencie warto nawiązać, że to nie jest, proszę Państwa, pierwszy nasz projekt wspólny i pierwszy nasz projekt poetycko-muzyczny, zupełnie autorski i ze strony tekstów, i ze strony muzyki.
Zgadza się.
Chciałam Państwu przypomnieć, że w ubiegłym roku ukazała się płyta Na pięciolinii słów. Niestety promocja tej płyty przypadła na czas pandemii, co nas oczywiście zmartwiło, bo niedostatecznie mogliśmy Państwu jakby przybliżyć na koncercie te, te wszystkie utwory i pochwalić się tym.
To prawda.
Jednak wszystkie utwory z tej płyty są też dostępne w internecie, do czego, do czego zachęcamy, żeby, żebyście Państwo posłuchali, jak to wyszło. A teraz ten nowy projekt, no to projekt dla dzieciaków i jeszcze dzieci mają na nim śpiewać. To nas bardzo cieszy. <laughs> To będzie duża radość.
Ogromnie.
Myślę, że też będzie, uda się nam zorganizować później jakiś koncert dla Państwa i będą wówczas też płyty.
Na pewno. Myślę, że i dla Państwa, i dla dzieci może uda się tutaj zorganizować takie koncerty, na które będą mogły przyjść dzieci ze szkół, przedszkoli, bo to muzyka specjalnie dla nich, muzyka dziecięca, która ma tutaj rozwijać ich wyobraźnię. Są to bardzo ciekawe historie otulone muzyką, także myślimy, że każdy na pewno znajdzie coś dla siebie i każde dziecko, które wyjdzie z takiego koncertu, wyjdzie z tą swoją ulubioną piosenką.
Póki co no nie jest jeszcze tak różowo z finansami, żeby zrobić to, co planujemy. To, co możemy robić w ramach swojej własnej pracy i nie angażując środków zewnętrznych, to już robimy oczywiście. Czyli ta praca twórcza cała związana z, z powstawaniem całego projektu. A pieniążki zbieramy na bardzo konkretny cel, czyli właśnie na nagranie w, w profesjonalnym studio nagraniowym ścieżek dźwiękowych i, i wszystkich, wszystkich nagrań, wszystkich piosenek. Ja się technicznie nie znam, to może to nie, nie, nie jest profesjonalna wypowiedź, ale chodzi po prostu o to, żeby to było nagranie e, profesjonalne. A druga część kosztów to zwyczajnie wypalenie, wydrukowanie płyt, wyprodukowanie płyt, które będziemy mogli Państwu w prezencie wręczyć podczas koncertu, być może jeszcze przy innych okazjach. Dlatego jeżeli możemy Państwa prosić o pomoc, jeszcze mamy troszkę czasu na zbieranie pieniążków, przyda się każde kilka złotych wpłacone na, na, na konto tej zrzutki. One w całości, te pieniążki, proszę Państwa, trafią do nas, ponieważ bardzo, bardzo uważnie przeanalizowaliśmy regulamin tej, tego, no, tego portalu, który, za pomocą którego możemy zbierać pieniążki.
Od strony technicznej to Działdowska Kuźnia Słowa jest, jest organizatorem i jest zweryfikowana poprzez wszelkie możliwe dokumenty jako podmiot, który ma się z tego po prostu rozliczyć. W związku z tym nie bójcie się Państwo, że pieniążki przepadną, a nam bardzo pomożecie i myślę, że dużą radość sprawicie dzieciom. Prawda, Kornelia?
Na pewno liczymy na każdą pomoc, czy to udostępnienie tej zbiórki, czy o jakąś symboliczną wpłatę i mamy nadzieję, że uda nam się ten projekt zrealizować wspólnie i że będziemy z tego czerpać wspólną radość zarówno my, jak i Państwo, jak i dzieci tutaj nasze działdowskie. Także trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że to wszystko się powiedzie.
Zrzutka kropka p l. Projekt nazywa się Wyśpiewajmy płytę. Pod, w, pod, w wyjaśnieniu pomóżmy dzieciakom nagrać płytę z piosenkami. Spróbujcie nas Państwo znaleźć i pomóc. A my dziękujemy za możliwość przedstawienia tego, opowiedzenia o tym projekcie i przedstawienia tej, tej informacji, żeby do, też do Państwa dotrzeć i powiedzieć, na jakim etapie są prace. Bardzo dziękujemy redakcji portalu moje działdowo kropka p l za to, że możemy o tym Państwu tutaj powiedzieć. Dziękujemy.